Cześć, nazywam się Marcin Osiak i witam Cię w pierwszym odcinku mojego podcastu Nie tylko dla przedsiębiorców. Jest to miejsce, w którym chciałbym, żebyśmy zastanawiali się, w jaki sposób być skutecznym pracownikiem, pracodawcą, przedsiębiorcą, freelancerem i rozmawiać tu będziemy o marketingu, produktywności, procesach sprzedaży, czyli wszystkim tym, co może nam pomóc sprawnie funkcjonować, przełączać się pomiędzy pracą dla różnych klientów, bez względu na to, w jakiej formie wykonujemy nasze zadania. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj mój kanał, a także włącz powiadomienia o nowych odcinkach. Podcast dostępny jest we wszystkich popularnych aplikacjach podcastowych, a także na YouTubie. Tak się zastanawiałem, jaki powinien być temat pierwszego odcinka i tak na rozgrzewkę pomyślałem sobie, że warto wziąć na warsztat dzisiaj rozważania o tym, w jaki sposób rozmawiać ze swoim szefem czy ze swoim pracodawcą na temat chęci realizowania zadań również dla innych klientów. Mam nadzieję, że wyjdzie mi z tego chociaż dziesięć minut podcastu, bo uwierzcie, że pisanie jest dużo łatwiejsze niż mówienie, no ale zobaczymy. Uważam, że ze swoim szefem, u którego jesteśmy zatrudnieni, czy to na pełny wymiar godzin, czy na prawie pełny wymiar godzin, który daje nam te trzydzieści czy czterdzieści godzin pracy w tygodniu, powinniśmy rozmawiać o tym, że chcemy robić również inne zadania, a jeżeli do jakiejś firmy dopiero wchodzimy, czy właśnie do pracy, czy chcemy jakiś duży projekt się podjąć, to uważam, że od samego początku powinniśmy komunikować właśnie fakt bycia freelancerem, czy realizowania również innych zadań, żeby też wszystkie strony od samego początku wiedziały, na jakich zasadach toczy się ta gra i, czy, i żeby ustalić, czy, czy to wszystkim odpowiada. Dlatego też po, poza, poza samym faktem zakomunikowania tego, że również robimy inne projekty, dobrze jest moim zdaniem ustalić warunki brzegowe, jak, takie, jak taka praca powinna wyglądać, co możemy robić, czego nie możemy robić i tak dalej. I może to się komuś wydać głupie, ale myślę, że warto ustalić właśnie, że czas, który poświęcamy dla pracy dla głównego klienta, to pracujemy tylko dla niego. W tym czasie nie wykonujemy na przykład telefonów do innych klientów, że pracujemy na swoim sprzęcie, na swoich zasobach i tak dalej. Żeby też dać swojemu szefowi czy swojemu pracodawcy takie poczucie, że nie wykorzystujemy, nie naciągamy go, tak pracując u niego, będąc u niego w pracy, a robiąc w tym czasie coś, coś innego. Dlatego takie warunki brzegowe warto jest mieć zapisane w swoim kontrakcie i moim zdaniem nie ma co bać się lojalek, nie ma co bać się umów o zachowaniu poufności, bo tego typu zapisy w kontraktach tak naprawdę służą temu, żeby zabezpieczyć interesy wszystkich zainteresowanych stron. I jeżeli uważasz, że lojalka czy N D A jest zagrożeniem, no to wcale nim Nim nie jest. A nawet jeżeli nie masz podpisanej lojalki ze swoim pracodawcą, a jesteś zatrudniony na kontrakt czy jakiś duży projekt, to uważam, że w dobrym tonie jest powstrzymać się w tym czasie od realizowania zleceń dla bezpośredniego konkurenta swojego głównego pracodawcy i moim zdaniem tego wymaga tak naprawdę czysta uczciwość i przyzwoitość. Ale też podpisując tego typu umowy, czy zabezpieczając jakieś zapisy w kontrakcie, wiedz, że Twoje autorskie pomysły czy strategie są Twoją własnością, ale wyniki tego, jak wykorzystujesz je w zasobach firmy, już niekoniecznie. To jest własność twojego, twojego klienta. Dlatego tego typu zapisy czy umowy są ważne, no bo one tak naprawdę zabezpieczają przed tym firmę, że ich dane nie wyciekną, nie będą pokazywane innym klientom, nawet z innych branż, ale że te dane, na których Ty pracujesz, wewnętrzne, firmowe, będą, będą bezpieczne. I poza, poza tym bezpieczeństwem myślę, że takie uczciwe podejście i rozmowa z szefem może też być mu przedstawiona jako korzyść, tak? No bo robiąc jakieś zadania, czy realizując jakieś umowy dla klientów z innych branż, tak naprawdę masz na swoją pracę szersze spojrzenie, bo możesz obserwować przykłady z innych branż, z innych firm i być może rzeczy, które wydają się nieoczywiste, czy na które byś nie wpadł, jakbyś się cały czas tylko gotował w jednym sosie, w jednej branży, w jednej firmie, e, mogą pomóc e, wpaść na jakieś rozwiązanie, czy zbudować e, Twoją przewagę konkurencyjną, przez to właśnie, że, że patrzysz e, z troszeczkę innej perspektywy na to, czym, czym się zajmujesz. No a poza tym praca na wielu branż, dla wielu klientów jest e, rozwijająca. A czego z kolei nie polecam robić, to nie polecam faktu realizowania projektów dla innych klientów ukrywać przed swoim szefem czy swoim pracodawcą, no bo to prędzej czy później wyjdzie na pewno. I choć tak naprawdę bronić Twojej pracy, bronić Ciebie powinny głównie wyniki, no to w społeczeństwie ważne jest również zaufanie i uczciwość i to też jest bardzo cenna waluta, dlatego Dlatego wa- e, ukrywanie e, tak, i, i strach przed tym, że szef nie zrozumie i nie mówienie mu o tym, że robimy również tematy dla innych klientów, może się obrócić później przeciwko tobie, bo z jednej strony e, stracisz w oczach swojego szefa zaufanie, z drugiej strony też jak będziesz chciał kiedyś zmienić pracę czy dostać się do innego klienta, no to możesz mieć właśnie e, tego typu kłopot, być nacenzurowanym, że inni też nie będą ci ufali, czy e, pracując u nich nie będziesz też gdzieś na boku cicho sobie dorabiał i też no, nie będą mieli takiej pewności, czy będąc u nich w firmie nie robisz właśnie w tym czasie czegoś innego. A jeżeli trafisz na szefa, na któremu zależy na rozwoju nie tylko firmy, ale i e, pracowników, i który chciałby, żeby oni rośli razem z jego firmą, no to tak naprawdę twoja dodatkowa aktywność i szersze spojrzenie to jest dla niego będzie dobrą wiadomością i tak naprawdę może przynieść dla firmy e, wiele korzyści, a tobie być może otworzy ścieżki kariery dodatkowe, czy jakieś możliwości dla awansu, czy rozwoju w, w tej firmie. Poza tym, moim zdaniem, dobro wraca i po prostu zwyczajnie warto być, warto być uczciwym. No mówiąc szczerze, nie mam pojęcia, czy wyszło z tego dziesięć minut, czy nie, ale jeżeli dotrwałeś, dotrwałaś do tego momentu, to bardzo Ci serdecznie dziękuję za wysłuchanie pierwszego odcinka, które traktuję troszeczkę jako odcinek treningowy, rozgrzewkowy, żeby oswoić się z gadaniem do kamery. Jeżeli ta treść okazała się dla Ciebie wartościowa, to podziel się nią ze znajomymi, a ja Ci serdecznie jeszcze raz dziękuję i zapraszam do subskrybowania mojego podcastu, gdziekolwiek na niego trafiłeś lub trafiłaś. I słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!